Cześć, Inga.
Rafał?
Witam w kolejnym odcinku dotyczącym IP BOXa. Tym razem o tym, że IP BOX przysługuje nie tylko programistom, ale wielkiej rzeszy jeszcze ludzi. I przy tej okazji chciałem złożyć gratulacje Indze, dlatego że mam tu przed sobą interpretację, zresztą kolejną już interpretację, ale to jest w pewien sposób szczególna. Dlaczego ona jest szczególna?
Jest ona szczególna, Rafał, dlatego że uzyskaliśmy pozytywną interpretację dla analityka biznesowego, co nie jest zbyt oczywiste w środowisku programistów, w środowisku IT, żeby analityk biznesowy mógł również skorzystać z preferencyjnej stawki IP BOX.
Okej, to może tak, to skupmy się na tym, kto uczestniczy w ogóle przy budowaniu programu, jakiegoś software'u, kto uczestniczy?
Tak naprawdę zależy od firmy, ale co do...
Tak, są małe i duże firmy, ale taki najbardziej rozbuchany grono ludzi, duży team.
Dokładnie. Okej, to tak. Możemy zaliczyć project managera, analityka biznesowego, designera, project ownera. Możemy również programistów i testerów oprogramowania.
I te wszystkie osoby, jeżeli tworzą program komputerowy, czyli mają swój wkład, nazwijmy to intelektualny, w powstanie jakiegoś prawa autorskiego, to to jest jednoznaczne z tym, że tworzą program komputerowy.
Tak.
Jeżeli przenoszą prawa autorskie do tego programu komputerowego na swego zleceniodawcy, to mogą zastosować preferencje IP Box.
IP Box. Tak dokładnie, ponieważ nie mamy utrwalonej definicji legalnej programu komputerowego. I tak naprawdę to, co robi na przykład analityk biznesowy, czyli tworzy dokumentację, koncepcję, plan, to też będzie program komputerowy. I do niego też będzie przysługiwała preferencyjna stawka IP BOX.
Okej, czyli to, o czym my teraz mówimy, że te szerokie grono uczestników, które tworzą, produkują IT, może wprowadzić IP BOXa, to nie są tylko nasze prywatne poglądy, ale to wynika wprost z interpretacji.
Tak, dokładnie. To jest potwierdzone również interpretacjami. To nie jest tak, że to jest tylko w naszym odczuciu. To jest potwierdzone przez dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej.
A teraz te nasze spostrzeżenia, które budujemy na bazie cudzych interpretacji, teraz powtarzają się poprzez...
Tak, w naszej pracy, dokładnie.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia w kolejnym odcinku IP Boxie. Zapraszam do subskrypcji. Proszę się zapoznać z całym spektrum usług, które świadczymy, głównie związanych z wprowadzaniem IP BOXa.